Siemka, tutaj Ziuta, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj znowu gramy w Portala. Um, I znowu odcinek nagrywany po kolei. Chyba tę grę już skończę dzisiaj. Chociaż odcinki oczywiście nie pojawią się jednego dnia, a więc no, mamy wieżyczkę. O, więc może jakby w ten sposób się tam przedostać. Chodź tu. O, tak. O, radio. A, ja mogę na to skoczyć, nie? O, nie! Nie mogę na to skoczyć. To znaczy mogę, ale jestem, jestem jaki jestem. Mm. Okej. Czyli tutaj będzie wypuszczana kulka i będę musiał nią kierować. Tylko gdzie? Tu. E, to się łączy z tym. Dobrze. Tylko... Nie, to w sumie nie będzie wielki problem. Mogę zrobić taką pętlę. Nie, właściwie nie mogę zrobić pętli. Ale... Zróbmy tak. O! Zadziałało. No i fajnie. Co nam to dało? A czy ja mogę na przykład...
To ensure the safe performance of all authorized activities, do not destroy vital testing apparatus.
Spadło. Hmm. Dobrze, co ja tu jeszcze mogę... Nie mogę się tym przejechać, przecież bo to mnie zabije. A mogę co najwyżej... Nie, no nic tu nie mogę. Nie mogę tutaj wskoczyć, bo ta, ta wieżyczka mnie ściągnie tu, tak jak myślałem. Hmm. Chyba że... Au. Nie, nie udało się koledze ściągnąć jej. Chyba że zrobiłbym pod kątem.
Nie, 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 tylko ja reaguję na te pociski, co jest e, niesprawiedliwe. Okej. Tutaj jest jakiś dół. Szybko. A, mogę tu skoczyć. Uff. Dobrze. Aha. Co w związku z tym? Czy coś mi to daje? Absolutnie nic. Hmm. To fajnie. E, do góry mogę wrócić, tylko że wieżyczka. Mogę zrobić też... A, będę musiał przerzucić tylko dwa portale. Au! O! O nie! Gubię się. Gubię się. Ojej, oj. To, to mógł nie być najlepszy pomysł. A, absolutnie nie był najlepszy. Ech, dobrze pamiętałem, że ten pokój był dziwny. Wczytywanie. Um, Okej, a jakbyśmy zrobili tak? To jest myśl. Okej. W ten sposób. I jeszcze się musimy pozbyć tej. A. Dobra. O. Dobrze? Nie, <laughs> zdecydowanie niedobrze. A, trafiłem? Tak. Teraz... Ale jakieś dziwne lagi mam, a to na pewno nie są związane z moim sprzętem. A nie wiem, czym to może być spowodowane. Może optymalizacją?
To ensure the safe performance of all authorized activities, do not destroy vital testing apparatus.
Hmm. Dobrze, ale dalej nie wiem, co mi to daje, że ja jestem tutaj, a...
O. Może tam doskoczę? Na pewno tu doskoczę. Tylko ponownie, co mi to daje? Dobra, zobaczmy. Ok. Aha, to mi daje możliwość powrotu. Albo wyskoczni, bo to też jest dosyć sensowne. Problem jest... Problemów jest kilka. Przede wszystkim skąd mógłbym skakać. To akurat w sumie tutaj mógłbym. Tylko czy, czy dolecę? Hmm. Kolejny problem jest taki, że to jest na czas. A ja nie lubię rzeczy na czas. E, dobrze, spróbujmy. Okej. Okej. No i chwila prawdy działa. E, to mi coś da. Kostkę. Jak ją mogę w ogóle przetransportować gdzieś? Mogę wskoczyć na to, ale nie będzie to najbezpieczniejsze, ale zadziała. Tylko po co mi ta kostka? Aha, okej. Okej. To ma sens, jak najbardziej. Tylko nie, nie wywal się z tą kostką i... A, jaki tam portal? Dobra. Hmm, kostkę damy tutaj. Niech sobie stoi. Leży, czy jakkolwiek, cokolwiek robi. A kostka, chodź. Idziemy. Okej. Uff, to był długi poziom. A dobra. Teraz tam się dostać. To będzie akurat mały problem. A właściwie żaden. Ale to jeszcze nie koniec? Czy to już następny, czy jak? Bo nie rozumiem. Chyba to jeszcze nie koniec. Tu mamy naprawdę długi wyskok. Hmm. I możemy tu sobie skoczyć. O, tu. Aha, dobra. To będzie coś takiego, że musimy skoczyć i zmienić portale. Skoczyć i zmienić portale. Jeszcze raz. O nie. Dobra, dam skoczyć sobie. I pff, Zmienić portale. Gdzie teraz? Aha, dobra. E, tu będzie e, niebieski, pomarańcz.
Well done.
Idealnie.
Be advised that the next test requires exposure to uninsulated electrical parts that may be dangerous under certain conditions.
E, to był poziom... Jej, już zapomniałem, chyba szesnasty.
For more information, please attend an Enrichment Center Electrical Safety Seminar.
Hmm. W ogóle powiedzcie, e, powiedzcie, napiszcie w komentarzach, czy podoba wam się pomysł, żeby ogrywać, no może już nie najnowsze, ale dalej ciekawe tytuły.
Welcome to the final test.
O, ostatni.
When you are done, you will drop the device in the Equipment Recovery Annex.
Hmm, ciekawe.
Enrichment Center regulations require both hands to be empty before any cake.
Mhm. Um, czy, czy podoba wam się pomysł, żeby ogrywać już nie, naj, nie najmłodsze gry, ale jednak takie ciekawe dosyć, jak myślę, że jest e, Portal. Dobra, czyli najpierw musimy się zająć e, tym, żeby to jeździło. U, może dla bezpieczeństwa trochę dalej. Jedyny minus, jaki mógłbym przedstawić w tej grze, to jest to, że czasami dziwnie się to wszystko zachowuje. Znaczy, jak na przykład przechodzimy przez ścianę i wychodzimy na podłodze, a to jest czasami dziwne. Dobra, musimy zrobić w ten sposób i teraz... Aha. Czyli będziemy jeździć. O. Uuu, zostałem zgnieciony. A to jest ciekawe. Dobra, czyli można to zrobić jeszcze w taki sposób, że... Okej, i czekamy na, na naszą platformę, ale ona powoli sunie. Ale to dobrze chyba dla nas. Okej, teraz chyba już jest dobrze. Bezpiecznie.
For your Own safety, do not destroy vital testing apparatus.
Lubię niszczyć te kamery, jest to takie odstresowywujące. O, tutaj muszę się jakoś... U, to było niespodziewane, ale wyszło. Ciasto!
Congratulations, the test is now over.
A to nie wygląda jak ciasto.
All Aperture technologies remain safely operational up to four thousand degrees Kelvin. Rest assured that there is absolutely no chance of a dangerous equipment malfunction prior to your victory incandescence.
To, to nie wygląda jak ciasto.
Thank you for participating in this Aperture Science computer-aided enrichment activity.
Um,
Goodbye.
um, ja nie chcę. Um, o, żyjemy?
What are you doing? Stop it. I, I, I. We are pleased that you made it through the final challenge where we pretended we were going to murder you. We are very, very happy for your success.
Aha,
We are throwing a party in honor of your tremendous success.
dzięki. Przyjęcie.
Place the device on the ground, then lie on your stomach with your arms at your sides. A party associate will arrive shortly to collect you for your party. Make no further attempt to leave the testing area. Assume the party escort submission position or you will miss the party.
Tam chyba nie przejdę. Um, no nie ukrywam, że impreza brzmi kusząco. E, ale chyba podziękuję. Um, chyba tak. O, nie! To nie był dobry plan. Nie wiem właściwie, co mam zrobić w tym momencie.
What are you doing? Stop it.
Okej, czyli to się zapętliło.
I, I, I. We are pleased that you made it through the final challenge where we pretended we were going to murder you. We are very, very happy for your success.
O, ale tu wyszło.
We are throwing a party in honor of your tremendous success. Place the device on the ground, then lie on your stomach with your arms at your sides.
Dobrze, chwilę poczekam, żeby nie popsuła się kwestia dialogowa, żeby powiedziała swoje i żeby nie przerywały się teksty.
A party associate will arrive shortly to collect you for your party. Make no further attempt to leave the testing area. Assume the party escort submission position or you will miss the party.
Coś powiesz może? Okej, to jest stare. Zdecydowanie. A drzwi? Drzwi. Wow. Produkcja. E, wieżyczek. To e, białe ściany, więc możemy przejść. Okej, tam zaśmigłem. O.
Hello? Where are you? I know you're there. I can feel you here. Hello?
Co ja tutaj mam zrobić? O, o, trafiłem. Nie no, tutaj jesteśmy w podobnym położeniu. Mogę przejść tam. I tu mogę chyba wyjść. A tu już nic zrobić nie mogę, nie? Mogę tam się przejść. Nie, to <laughs> zdecydowanie nie mogę. Nie, tu też się nie mogę przejść. Aha. A w tym momencie nie widzę w sumie innego pomysłu niż, niż tam po prostu skoczyć. O, no i się udało. Jakieś laboratorium, krzesło. Um, no. Suńcie się, jestem specjalistą. Jestem pewny, że tutaj jest pełno easter eggów na tym ekranie. Tutaj jakieś... Zastanawiam się, czy to nie może być przepis. Jakiś zaszyfrowany przepis. To, to musi być jakiś przepis. Wiecie co, poszukam informacji o tym później. Tu mogę otworzyć drzwi, ale nic mi to nie daje. Jeżeli to faktycznie był przepis, to wam go, nie wiem, podlinkuję, czy, czy nawet na ekranie może dam. Dobra, ale mogę... Co ja mogę? Nic tu nie mogę. Po co ja tu weszłem?
Tutaj też. Tutaj są te pokoje, e, które pomagały, na, właściwie z których się obserwowało nasze poczynania. E, tu. Dobra, to ma sens. Chyba jak się skacze, to jest szybciej. Takie mam wrażenie. Tylko wtedy mm, skrętność się zmniejsza. Ale to nie jest wyścigówka, więc spokojnie. Hmm. Spróbujmy tak. A spróbujmy bardziej tutaj. Nie, tu nam nic nie da. Chyba że... Nie, to, to na pewno nam nic nie da. Nie, tutaj możemy przeskoczyć w ten sposób. O. Jest. Udało się.
What are you doing? You haven't escaped, you know. You're not even going the right way. Hello, is anyone there?
Companion Cube. Chcę jednego, dajcie mi. Mogę? Nie, no to są zwykłe cuby. I nie mogę chyba wziąć, bo nie wyszło. A wydawało mi się, że tak raczej idealnie wycelowałem. A, ale co ja mogę zrobić z tej pozycji? Chyba że... Chyba że... Tak, <laughs> mogę tędy pojechać. Może uratujemy companion Cube'a naszego. Czy to winda?
Okay, the test is over now.
A nie.
You win.
Mm.
Go back to the recovery annex for your cake.
Po ciasto.
It was a fun test, and we're all impressed at how much you won. The test is over. Come back.
Nie wiem, czy, czy taki test na poczucie humoru, humoru to coś, co mi się podoba. Ale tutaj trzeba tak było zrobić. Co? I co teraz ja mam iść z powrotem? Tak?
Uh-oh, somebody cut the cake.
Ktoś... O nie!
I told them to wait for you, but they cut it already.
Moje ciasto!
There is still some left, though, if you hurry
Zostawcie moje ciasto. Nie będą mi ciasta jedli, co jest? O, się zablokowałem. Aha, mam pomysł. No, dawaj. Okej. Ale jak ja mam... Gdzie mogę postawić portal? To jest dobre pytanie. Czy ja w ogóle mogę postawić portal? To jest jeszcze lepsze pytanie. Tu nie. Aha, dobra. To wiele tłumaczy. I co ja mam na tym? Tak. A mogę po prostu przejść, ale dam trochę wyżej, żeby w razie czego mieć jakieś pole manewru. No, chodź tutaj. A, użyłem... Okej. O. Żyję? Żyję. Wczytywanie. Wy tego chyba nie widzicie, ale za każdym razem, jak jest zmieniany poziom, to pojawia się taki napis wczytywanie.
You're not even going the right way. Where do you think you're going?
Ale nie widzę tego na O B S-ie.
Where you think you're going? Where you think you're going? Hello?
Okej. Podoba mi się ta próba mm, zapewnienia, że wszystko jest, wszystko jest w porządku. Będziesz miał ciasto. Ja nie mówię, że nieprawdziwa, nie? Ale, ale ta drabina raczej nie jest zbyt przydatna. A dobra, ale mogę zrobić... Właściwie nic nie mogę zrobić. Mogę sobie wsiąść na stempla i spróbować zobaczyć, czy tu nie ma żadnej drogi gdzieś. Aha, dobra. O.
Prawie się zabiłem. Mogę tu przejść? Chyba nie. I też w ogóle e, z takiego sterylnego, sterylnych pomieszczeń
Didn't we have some fun, though? Remember when the platform was sliding into the fire pit and I said goodbye, and you were like, and then I was all, we pretended we were going to murder you. That was great.
<laughs>
Is anyone there?
O, co się stało? A, o. Dobra. Co teraz? Tu? Tu. E, wątek mi się urwał. Nie wiem do końca, o czym mówiłem. Ale to już ja tak mam. A dobra, tu jest niebieski. Czyli pomarańcz. Wow. Więc po prostu skupię się, żeby przejść dalej.
You really shouldn't be here.
A, mówiłem o tym.
This isn't safe for you. It's not too late for you to turn back.
Mówiłem o tym, że podoba mi się,
Just go back to the testing.
jak z takiego, z takich niemal sterylnych pomieszczeń testowych przeszliśmy do takiego bardziej a, brudnego, fabrycznego klimatu. To jest, to jest, myślę, że dosyć urzekające w portalu, że te zmiany jakby a, niby wszystko mówi ci, że jest w jakiś sposób, a idziesz na backstage i okazuje się, że zupełnie nie jest w ten sposób. A, dobra, na tym stemplu się przejadę, ale nic mi to nie da. A tam? Nic nie było tam? Nie, są tylko stemple. A. No dobra, a jakbym tu przeszedł?
Okej. A, tu mam. Super. A... O, tutaj ktoś nawet mi znak ewakuacyjny postawił. Tylko jakie mam tu iść? A, po prostu. Dobrze. A tutaj jest pełno ścieków, więc wolę, nie podoba mi się to pomieszczenie. Dia- dialogu nie było słychać jednego.
You should have turned left before. It's funny, actually, when you think about it. Someday we'll remember this and laugh, and laugh, and laugh.
Jeju, przepraszam za te hałasy, chyba że je jakoś wyciąłem w ten sposób. To będzie skok wiary. Dobrze, właściwie ja w tym momencie będę kończył, bo nie zauważyłem, że już, że już trzydzieści minut nagrania prawie. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.